Cześć, mam na imię Jędrzej, pracuję jako makler. Praca maklera może mieć różne oblicza. Można być maklerem, który zajmuje się oferowaniem instrumentów, można być maklerem, który zajmuje się transakcjami, przekazywaniem, przyjmowaniem zleceń. Natomiast działalnością maklerską jest również doradztwo. Ja zajmuję się właśnie doradztwem, czyli układaniem portfeli dla klientów, doradzaniem, kiedy, w jakie aktywo należy zainwestować i żeby, żeby spełnić swoje, swoje oczekiwania. Moja praca to przede wszystkim dużo czytania, analiz, dużo, dużo spotkań. Materiały, które analizuję, są często w języku angielskim, więc ten język jest potrzebny, żeby, żeby dobrze się, dobrze się orientować. Praca jest ciekawa, praca jest na liczbach, ale praca jest też z dużą ilością tekstu. Sam egzamin, żeby zdać, jest bardzo obszerny, wymaga znajomości prawa, matematyki finansowej, analizy finansowej. Natomiast dla osób, które, które interesują się rynkami finansowymi, jest to jak najbardziej godne polecenia.